Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. W tej części analizy rynku przyjrzymy się dwóm najbardziej popularnym parom walutowym z punktu widzenia Polaka, a więc dolar złoty oraz euro złoty. Czyli często jest tak, że rozmawiając z klientami czy z osobami, które interesują się rynkiem albo w jakikolwiek sposób nawet odkładają gotówkę, pytają mnie, czy odkładać w dolarze, czy odkładać w euro, czy to jest dobry moment, żeby kupować dolara, teraz dolar spadł, czy to jest dobry moment, żeby go więcej kupić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc te pytania pojawiają się i siłą rzeczy, patrząc na różnego rodzaju wykresy, też możesz zastanawiać się, czy rzeczywiście to jest dobry moment do tego, żeby właśnie na przykład w dolara wejść długoterminowo, no bo mamy poziom poniżej 4 zł, który nie był widziany od dłuższego czasu, a cały czas ten przedział taki 4, 4,40, później pod 5 zł jest naprawdę z nami już od paru ładnych lat. I każdy w głowie zadaje sobie te pytania. Oczywiście nie jestem w stanie odpowiedzieć na <clears throat> twoje konkretne pytanie, jeżeli je masz odnośnie dolara czy euro, czy na przykład powinieneś teraz odkładać pieniądze w tej, a nie innej walucie, w jakim zakresie czasowym. Natomiast chcę tobie pokazać, że umiejąc czytać wykres, umiejąc patrzeć na to, co dzieje się na wykresie i rozumiejąc stojącą za tym psychologię, jesteś w stanie później to przełożyć na swoje prywatne decyzje inwestycyjne. I przejdziemy teraz do wykresu dolar złoty, czyli USD PLN. Teraz powinieneś widzieć wykres, jeszcze popatrzę na podgląd. Tak, widzisz teraz wykres i słupki na wykresie dolar Polish złoty, czyli USD PLN. I to, co widzimy, i każdy się zastanawia, to oczywiście jest takie powiedzenie w świecie analizy technicznej, że dziecko z linijką jest znacznie lepszym analitykiem niż większość analityków, która zajmuje się analizą techniczną, i coś w tym powiedzeniu jest, w takim sensie, że rysując sobie dwie linie trendu, trend od dolnej strony oraz od górnej, widzimy, że w pewnym sensie ten zakres cenowy pomiędzy właśnie tymi dwiema walutami USD PLN w pewnym sensie się zawęża. I teraz jesteśmy w takim momencie, w którym nastąpi w cudzysłowie chwila prawdy. I teraz jest kilka sygnałów mówiących o tym, iż ta linia, którą tutaj możemy nazwać linią wsparcia, zostanie przebita. Zostanie przebita w dół i będziemy lecieć w kierunku znacznie niższych notowań, to znaczy dolar w stosunku do złotego będzie dużo tańszy. Mieliśmy niedawno, tak jak mówię, szczyt w okolicy 5 złotych. Później długo ten poziom powyżej 4, 4,40 gdzieś tam się utrzymywał, natomiast teraz prawdopodobnie jedziemy dużo niżej. Z czego to wynika? Po pierwsze, jeżeli chodzi o tego typu formacje, już patrząc czysto technicznie, bo oczywiście możemy teraz analizować fundamenty, możemy analizować sytuację, możemy mówić o tym, że w Stanach będzie się kiepsko działo, te wyniki, jeżeli chodzi o gospodarkę Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o ten bailout banków, który miał miejsce w marcu 2023 zeszłego roku, że to spowoduje właśnie takie tąpnięcie na giełdzie, że widać słabość S&P i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiele takich argumentów możemy teraz fundamentalnych przytoczyć. Oczywiście w drugą stronę znajdą się zwolennicy potęgi dolara, którzy będą mówić, że dolar się obroni i podadzą szereg argumentów fundamentalnych na temat tego, dlaczego dolar powinien się obronić. Natomiast my mamy taką tendencję do tego, że to się nazywa cognitive bias, czyli jeżeli mamy w głowie jakiś schemat, wówczas szukamy potwierdzenia tego schematu. Ja dlatego wolę przeanalizować całą sytuację makroekonomiczną, dopiero później spojrzeć na wykres, bo w moim spojrzeniu USA, rynek USA czeka dość duża korekta i wówczas, bazując też na danych fundamentalnych z tych analiz, z których ja korzystam i w jaki sposób jest to tam opisywane, a są to osoby de facto, które mieszkają w Stanach Zjednoczonych i widzą to wszystko od środka, jest to dosyć wyraźne. I teraz wszystko zaczyna się tutaj nam zlepiać w pewną całość. I co jest istotne, to to, że właśnie tego typu formacje, jeżeli mamy pewne dane fundamentalne, później spojrzymy na wykres i ten wykres również zaczyna podążać w pewnym, <clears throat> przepraszam, mocniej, w pewnym kierunku, widzimy, że to zaczyna się zazębiać i te informacje zaczynają się ze sobą łączyć. I jeśli chodzi o, tak jak mówię, tego typu formację techniczną, bo w pewnym sensie fundamenty mam przeanalizowane, fundamenty są zawarte w raportach, więc jedyne, co powinienem teraz zrobić, to spojrzeć właśnie na wykres cenowy. Większość osób robi zupełnie odwrotnie, to znaczy najpierw patrzy na wykres, później zastanawia się właśnie, z czego biorą się te fundamenty, które są na wykresie, natomiast powinniśmy to robić właśnie na odwrót. Najpierw spojrzeć na fundamenty, a później na wykres i zastanowić się, czy to, co widzimy, jest tylko jakąś spekulacją, że fundamenty są rozbieżne z tym, co dzieje się na rynku, czy są rzeczywiście zbieżne i wówczas rynek zaczyna, że tak powiem, łapać, że te fundamenty odgrywają ważną rolę, jeżeli chodzi o przyszłość danego waloru, danego aktywa. Patrzymy tutaj na siłę dolara w stosunku do złotego, więc w pewnym sensie z uwagi na to, że polski złoty nie jest jakąś walutą ważną w świecie, patrzymy tutaj ogólnie na siłę dolara. Oczywiście nas interesuje to w kontekście naszej prywatnej majętności, zasobności, czy dolar będzie się umacniał, czy nie. Natomiast świat w ogóle nie patrzy na złotego jako na walutę taką hedge'ową, inwestycyjną. W żaden sposób nie myśli na temat inwestycji w polskiego złotego jako jakikolwiek, tak jak mówię, hedge, czy zabezpieczenie, czy jakakolwiek dłuższa, długoterminowa inwestycja w kontekście, nie wiem, naszego kraju, czy tego, co tutaj się będzie działo, chyba że rzeczywiście dana firma, dany koncern ma takie interesy, ale to już są rzeczy poboczne i mające mniejszy wpływ niż taki globalny przepływ kapitału. I teraz, jeżeli nałożymy sobie to wszystko, popatrzymy na wykres, popatrzymy na te poziomy, które tutaj widzisz, zarówno z oporu, jak i poziomy wsparcia, to oczywiście można powiedzieć, że od 2011 roku dolar się broni, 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 ale co jest istotne, to to, że po pierwsze wyrysowały nam się tutaj wyraźne trzy szczyty i tego typu formacja ma to do siebie, że takie trzy szczyty się wyrysowują i po nich następuje korekta. Więc to jest pierwszy sygnał dla nas, taka pierwsza flaga ostrzegawcza, że jesteśmy w ruchu korekcyjnym. Poza tym, jeżeli dokładnie spojrzysz teraz na wykres, to mamy tutaj taki poziom cenowy gdzieś oscylujący wokół poziomu 4,20, 4,40. Jeżeli zerkniesz na siłę trendu, tutaj mam wskaźnik RSI, czyli właśnie mierzący siłę trendu, natomiast biorący pod uwagę bardziej te okresy, które były bliżej dzisiejszego okresu, który mamy na wykresie dzisiejszego, nie wiem, dnia, tygodnia czy miesiąca, w którym jesteśmy, więc on bierze te wcześniejsze i liczy je jako bardziej znaczące. Wówczas taka siła trendu jest mierzona relatywnie. Właśnie RSI to jest Relative Strength Index, czyli ta relatywna siła danego indeksu, a więc tutaj tej pary walutowej. I co się okazuje? W momencie, kiedy notowania przebijały 4,30, 4,40, siła trendu była na dużo niższym poziomie niż wcześniej, gdy były ciut niższe i oscylowały wokół 4,20, 4,30. Tutaj mieliśmy siłę trendu na poziomie około 66, natomiast w ostatnim właśnie przebiciu poziomie 4,40 mieliśmy siłę trendu na poziomie 53. To może oznaczać, że właśnie od momentu, kiedy dolar dobił do poziomu około 5,05, delikatnie przebił ten poziom 5 złotych, jesteśmy w korekcie. I teraz korekta ma taki bardzo charakterystyczny przebieg, to znaczy ma serię spadków wraz ze swoimi korektami, czyli wzrostami, które są takimi raczej dynamicznymi wybiciami do góry i później znowu następuje lawina spadków. I teraz może być tak, że będziemy mieli tylko jedną taką większą korektę, czyli że te wzrosty już za nami, przed nami spadki, które zatrzymają się gdzieś w okolicy, mogłyby się zatrzymać gdzieś w okolicy mniej więcej tej, czyli poziomu 3,30, 3,60. Natomiast ciut bardziej, powiedzmy, pesymistycznym scenariuszem jest to, iż zatrzymamy się w okolicy 2,60, 2,99 i wynika to wyłącznie z tego, że korekta może przebiegać kilkuetapowo, to znaczy po tym pierwszym takim odbiciu możemy mieć kolejne, jeszcze jedno i pogłębienie dołka. I teraz jeżeli rzeczywiście zatrzymamy się na poziomie tym, który mniej więcej tutaj mamy, czyli 3,30, 3,60, będzie to oznaczało w miarę łagodną sytuację związaną z amerykańskim dolarem. Osobiście natomiast spodziewam się, że z uwagi na to, co po prostu dzieje się na rynku amerykańskim, co dzieje się na S&P i co widać już na tamtych świeczkach od praktycznie listopada 21 i stycznia 22, jest to coś, co skłania mnie do tego, że znacznie bardziej prawdopodobnym dla mnie jest dojście do poziomów bliżej właśnie 3 zł, czy nawet przebicie w dół tej bariery 3 zł. Więc informacja jest bardzo, ale to bardzo prosta. Oczywiście, jak ktoś tobie mówi, dolar po 6 zł i nie było po 6, był po 5, to teraz mówi, ale nie będzie po 6, będzie po 8. Może być taka sytuacja w może nie najbliższej przyszłości, ale w kilku najbliższych latach, że dojdziemy do dolara po 6, dojdziemy do dolara po 7, dojdziemy do dolara po 8 zł. Natomiast mówienie o tym, że to się zdarzy w ciągu najbliższych, nie wiem, miesięcy, lat, jest kompletnie pozbawione jakichkolwiek, po pierwsze, fundamentów, po drugie, jakichkolwiek wskazań technicznych związanych z wykresem i wiem, że rzeczy populistyczne, że tak powiem, się sprzedają, wtedy łatwo, fajnie się to cytuje, te nagłówki są clickbaitowe, natomiast jak ktoś mówi rozsądnie, normalnie, to nie zyskuje takiego rozgłosu na samym początku, ale później wracamy do tych informacji i może trafić na ten materiał za, nie wiem, pół roku, za rok, za 2 lata i zobaczysz, że to, co mówiliśmy w styczniu 24, nie wiem, w połowie roku, pod koniec roku rozgrywa się, że tak powiem, 1 do 1 według tego scenariusza, więc pamiętaj, że inwestowanie długoterminowe jest racjonalne. Tutaj nie możesz w żaden sposób patrzeć na rynek populistycznie. Jeżeli będziesz patrzył populistycznie, po prostu będziesz na tym rynku tracił. Tak jak mówię, ci, którzy myśleli, że dolar będzie po 6 zł, mocno się rozczarowali, bo był tylko po 5. Bardzo szybko z tych notowań zjechał, miał odbicie, mówię, na 4,40 i teraz widać, że przełamuje tę barierę i zdecydowanie leci w dół. Więc wracając, tak jak mówię, do tego powiedzenia, że dziecko z linijką często będzie lepszym analitykiem niż większość osób, które ten rynek analizują. Najzwyczajniej w świecie patrz na pewne linie wsparcia, pewne linie oporu i po prostu monitoruj sytuację na dolarze w stosunku do złotego w ciągu najbliższych tygodni, bo tak jak mówię, to co będzie się działo, to jest, mówię, prawdopodobnie dosyć stromy zjazd w kierunku najpierw bariery pewnie 3,33, 60. Jeżeli tam nastąpi odbicie i będziemy mieli, tak powiem, atak na dołek i jakieś dalsze shortowanie tej pary walutowej, to możliwe. I ja się skłaniam ku temu scenariuszowi, że również tę barierę 3,30, 3,60 przebijemy, ale tutaj już nam de facto czas pokaże. Ja natomiast do tej pary walutowej będę na pewno w kolejnych miesiącach wracał. Jeżeli chodzi o parę euro, bo tutaj mówimy zarówno o dolarze, jak i o euro. Tutaj sytuacja jest, że tak powiem, o jeden cykl wcześniejsza. To znaczy, tak jak widziałeś na parze dolar-złoty, że mieliśmy takie wyraźne trzy szczyty, które nam się tutaj wyrysowały, to de facto przy euro ta cała sytuacja tych korekt, wzrostów, później korekt została ciut bardziej, że tak powiem, rozwleczona. Wynikało to pewnie z tego, że Polska gdzieś tam ugruntowywała się w Unii Europejskiej, sama Unia Europejska potrzebowała takiego ugruntowania i dopiero gdzieś tam w tym momencie widać w pewnym sensie takie umocnienie się euro w stosunku do dolara, o którym też będziemy mówić i tak jak mówię, możliwe, że taką delikatną, paniczną ucieczkę z dolara jako waluty, z uwagi właśnie na to, co będzie działo się na rynku w Stanach Zjednoczonych w najbliższych miesiącach. I tutaj na parze euro-złoty wyrysowały nam się raptem dwa takie znaczące szczyty, nie trzy, więc prawdopodobnie, jeżeli chodzi o euro, tak jak mówię, wracamy do tego powiedzenia, że dziecko z linijką jest w stanie nam lepiej analizować rynek niż większość, tutaj zaznaczam pseudo analityków, czy analityków po prostu w cudzysłowie. Prawdopodobnie ta wartość, czyli około 4,30 zostanie przez rynek wybroniona, więc będziemy mieli tutaj wzrosty. Oczywiście te wzrosty będą miały swój zasięg, natomiast tu też nie powinieneś panikować w momencie, kiedy nawet będziemy przebijać barierę około 5 zł, to nie będzie tak, że znowuż euro będzie po 6, 7, 8. Raczej zatrzymamy się bliżej tych granic 5, 5, 20. I to jest to, co będzie nas, tak jak mówię, prawdopodobnie czekać na tym rynku. Natomiast ważne jest, aby tutaj ten wskaźnik RSI podniósł się z tego miejsca, w którym jest. Natomiast to w pewnym sensie już troszeczkę widać. I oczywiście tutaj ten wskaźnik RSI jest ustawiony u mnie na interwał miesięczny, więc de facto za miesiąc, za dwa, za trzy czegoś więcej się dowiemy. Natomiast jeżeli zmienilibyśmy sobie tutaj ten interwał na tygodniowy, czyli dokładnie taki, w jakim jest wykres, to co tutaj widać? Widać, że cena pogłębiła dołek, natomiast wskaźnik RSI zatrzymał się wyżej. I to jest tak zwany bullish divergence. Ja tobie tutaj to zaznaczę na wykresie. Jeżeli mamy taką sytuację, że cena pogłębia swój dołek, natomiast siła trendu już nie, jest to dosyć dobry sygnał do wzrostu, więc wszystko to, co tutaj się dzieje, też w porównaniu, w kontekście do dolara, mówi nam o tym, że euro będzie rosło. Więc po pierwsze dolar będzie się osłabiał, euro będzie się w stosunku do złotówki wzmacniało. I teraz, co jest ciekawe, to również widzimy tę sytuację tutaj też w skali makro na parze euro-dolar, czyli parze, która jest bardzo ważną parą walutową dla wielu przedsiębiorców, dla wielu osób też, czy to mających kredyty w euro, czy mających kredyty w dolarze, czy w ogóle handlujących na międzynarodowych rynkach, nie wiem, eksportujących, importujących i tak dalej, i tak dalej, czy po prostu trzymających swoje oszczędności w tych parach walutowych. Chciałbym Tobie pokazać właśnie też siłę patrzenia długoterminowego na wskaźnik taki, jakim jest RSI. Otóż, tak jak widzisz, tutaj mieliśmy taki przedział euro-dolara od 1,03 do mniej więcej 1,17 i wówczas wskaźnik RSI zaliczył dość <clears throat> potężny dołek, bo zjechaliśmy poniżej wartości 30. Natomiast w momencie, kiedy para walutowa zjechała do poziomu 0,95, mniej więcej 0,98, wówczas wskaźnik RSI również zaliczył swój dołek poniżej 30, czyli raz jeszcze zjechaliśmy z notowaniami w dół, natomiast wskaźnik RSI pozostał mniej więcej na tym samym momencie i często jest to właśnie oznaka końca korekty, więc to, co widzimy tutaj na wykresie, to jest prawdopodobnie te ostatnie tygodnie, ostatnie miesiące od mniej więcej października 22 są po prostu wzrosty, kontynuacja, czy początek, przepraszam, wzrostów na tej parze, więc prawdopodobnie, i to wynika z, patrząc na wykres par euro-dolar, będziemy mieli wzmacnianie się euro w stosunku do dolara, czyli po pierwsze, sytuacja na USD-PLN, czyli dolar złoty, wskazuje nam na osłabienie się dolara. Patrząc na wykres euro złoty, mówimy o wzmocnieniu się euro i patrząc jeszcze na wykres euro-dolar, widzimy wzmocnienie się euro. Stąd to wszystko składa nam się w jeden obraz, czyli kiedy te puzzle połączymy, mamy sytuację, gdzie po prostu te wszystkie wykresy stają się ze sobą zbieżne. My analizujemy je pojedynczo, analizujemy konkretne trendy, konkretne punkty wsparcia, oporu, patrzymy na wskaźnik siły trendu i okazuje się, że to wszystko składa nam się w spójną całość. Dlatego tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o inwestowanie, nie możesz robić czegoś takiego, że Patrzysz populistycznie na rynek, patrzysz na nagłówki, patrzysz na to, co jest clickbaitowe, a nie zastanawiasz się, w jaki sposób podejść do tego rynku racjonalnie, długoterminowo, patrząc na rynek w związku z analizami, takimi naprawdę analizami osób, które mają na ten temat pojęcie. Ja oczywiście nie przypisuję sobie autorstwa jakiejkolwiek analizy, którą tutaj robię, ja tylko korzystam z odpowiedniej jakości raportów. Mówię, to są osoby, które też są w Stanach Zjednoczonych, więc one doskonale widzą to, co dzieje się w środku i potrafią gdzieś tam między wierszami pewne rzeczy czytać i z tego wyciągać odpowiednie wnioski. To tyle, jeśli chodzi o analizę najważniejszych, tak jak mówię, z naszego punktu osobistego widzenia, jeżeli chodzi o Polaków, par walutowych, czyli dolar, złoty i euro złoty. Wiem, że pytaliście mnie o franka szwajcarskiego, oczywiście też do tej pary walutowej przejdziemy, czyli frank szwajcarski, złoty, natomiast chciałem tutaj się skupić na dwóch jednak najbardziej popularnych wśród Polaków walutach, z uwagi na to, że też ten frank właściwie był popularny tylko dlatego, że ludzie zaciągali kredyty we frankach, które teraz, jeżeli chodzi o sprawy, wygrywają z bankami, to masowo, także nie jest to pytanie, że tak powiem, aż tak palące jak pytanie o euro czy dolara w związku z tym właśnie, co widzimy na wykresach. Jeżeli chcesz więcej tego typu materiałów, to po pierwsze daj łapkę w górę, jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to zdecydowanie kliknij subskrypcję, żeby cię tego typu analizy rzetelne, normalne, niepopulistyczne nie ominęły, bo zdecydowanie będę ich publikował więcej na tym kanale po to, abyś był odpowiednio poinformowany odnośnie tego, co będzie działo się na rynku. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał, tak jak mówię, daj łapkę w górę, kliknij subskrypcję i też można dać komentarz dla zasięgu, to jest zawsze miło widziane, także wszystkie komentarze czytam, staram się na nie zawsze też odpowiedzieć. Natomiast my będziemy się widzieć w kolejnym materiale, także trzymaj się, do zobaczenia, cześć.